Pani Terenia jest na stażu z projektu Kwiaty i Smaki w kwiaciarni Stokrotka, który mieści się w Kębłowie, za Bolszewem kawałeczek. Piękne otoczenie, piękne kwiaty. Chciałam się zapytać, co pani najlepiej lubi z tej kwiaciarni, gdzie pani pracuje?
No, lubię robić dużo rzeczy i kocham kwiaty, lubię je podlewać, dbać o nie, podcinać, tak żeby były świeże.
Mhm. A co pani już robiła z takich tych rzeczy, co się pani uczyła na kursie?
Znaczy się bukietów robiłam, znaczy się bukiety urodzinowe, robiłam na bukiety na pierwszą komunię, robiłam bukiety nawet na wesele, taki bukiecik jeden i robiłam takie okolicznościowe wiązanki, nawet i pogrzebówki, no także różne takie.
Mhm, mhm. A chciałaby pani pracować w tym zawodzie w przyszłości?
E, chciałabym. Chciałabym pracować, ale mówię, na to jeszcze jest dużo, tak, żeby ten, bo dużo tego, no nie jest aż tak źle, w sumie nie jest aż tak źle, tylko trzeba mieć te, takiego, wie pani, to, to nie jest tak, jak się mówi, jest swoje, to jest inaczej, człowiek swoje kwiaty wyrze i robi, nie?
Jeszcze jest tak, ty, jeszcze, jeszcze dużo by trzeba by się nauczyć, prawda? I nawet ten staż prawie półroczny to też jest, jeszcze nie jest długi. Mhm. Mhm, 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 mhm.
A jest tak, że jak kogoś, no to jest też inaczej, nie?
Mhm, oczywiście, oczywiście.
To są czyjeś takie ten, to człowiek nie wie, że brać, nie?
No to pani Tereniu, trzeba założyć kwiaciarnię. <laughs> Będzie miała pani swoje kwiaty, swoje towar i po swojemu będzie pani układać bukiety.
<laughs> Żeby funkcjonować. Ciężko mi będzie założyć, bo teraz mam ojca chorego, no to też jestem rozłożona na wszystkie strony, także jest ojciec bardzo chory i nie jestem w stanie, żeby, ja już wszystko godzę, żeby jakoś funkcjonować, żeby ten...
To życzę zdrowia tatusiowi i pani, pani Terenio też życzę zdrowia, pogody ducha, tak jak pani jest uśmiechnięta i pogodna, tak jak te kwiatki.
Dziękuję bardzo. <laughs> Tak, tak.
<laughs> A ja chciałabym u was kupić kwiatki i teraz bym prosiła, żeby pani mnie obsłużyła. <laughs>
Tak, no to proszę bardzo.